Siemaneczko, widzę, witam was w nowym odcineczku z Grow a Garden. Właśnie jesteśmy podczas nowego eventu, nowego update'u. Się uruchomił z jakiejś korupcja, o co tu chodzi, nie mam pojęcia. O, patrzcie, jakaś zła korupcja, o co, nie wiem co to. I się poszerzyło, dobra, powstała jakaś nowa platforma. I coś tutaj nowego. Okej, ty, a tu się korupcja dla ciebie daje. A, zobaczmy. Eee, co możemy dostać? No, ciekawe rzeczy nawet. Corrupt stuff, jajco. Dobra, zbieramy te korupcje, co przed chwilą były. Teraz bang, druga. Teraz, żeby nie spaść. Trzecia i tu chyba nie ma, a jest. Jest jeszcze, o tu jeszcze jest. Tu w ogóle jest połączenie Tranquil i Corrupt. Okej. Dobra. Zebraliśmy to. Nie doskoczyliśmy. Dobra, idziemy oddać. Dajmy mu jedno, zobaczymy. Aha, on pisze, co on chce. Dwa kilo. O kurde. Kukurydza dwa kilo, a ty co robisz? Ty też coś dajesz. Nowe pety doszły. Ej, wow, Tranquil Bloom. Nowe pety, Kodama, Dizen, Mate, Neko, co to się dzieje? A tutaj nic się pewnie nie zmieniło. Okej, i dostałem jedno coś. Coś w ogóle dostałem? A i tutaj się napełnia, widzowie, widzicie to? Aha. Okej. Brakuje nam jednego, a nam jedno akurat jeszcze tam y, gotowe jest, no ja. Lecimy po nie. Zbieramy. Mam dla ciebie, lisku, o, czy co to? Mam dla ciebie ostatnie, bęk.
I co teraz? A czy nic się nie dzieje kompletnie, musimy dwa kółka napełnić. Dobra, ja myślałem, że jedno. Wow. Mamy jakieś te... Nie mamy. Ej, dobra, spoko update według mnie. Tylko tutaj tak średnio trzeba... Ale lag. Dobra. Mamy osiem czyli zobaczmy coś w sklepie. Oczywiście nic nie kupimy oprócz kwiatka. Jakiś Sakura Bush. O, Rage'u doszedł. Pet Shop Corrupted doszedł. Doszły tu dwie nowe rzeczy, okej. Fajnie. No i oczywiście event co godzina występuje, no jak to zwykle. Według mnie nawet spoko update. Tylko pokażę wam jeszcze tajną technikę, widzowie. Przejdźmy na prywatny serwer. Dobra, jestem na prywatnym serwerze. Zmieniamy sobie. O, jajco sobie otwórzmy tak na szczęście. A, mam limit. Dobra, to trudno. Muszę czekać dwie minuty. Dobra, widzowie. Tak jeszcze przed tym. Spójrzmy do seed shopu. Podobno tu jeszcze coś doszło nowego. Zjeżdżamy pewnie sam dole i Elder Strawberry. Strawberry Seed. Stara truskawa, tak? O, kak- pięć kaktusów, co jest w ogóle? Jak zwykle nic ciekawego. Ale kupić trzeba wszystko z tych droższych. I tak, widzowie, przygotujcie sobie Bone Blossom, Candy Blossom. Co tam, co tam macie, tak? Najlepiej jakby był Bone Blossom. Jak macie Bone Blossom, to tak, przygotowujecie sobie jeden. Tyle Triceratopsów, ile macie. I ile mieścicie? Ja mieszczę sześć petów, tak? Tak, no to przygotuję sześć Triceratopsów. I teraz jak macie Triceratopsy, no to szukacie Master Sprinkler, Godly Sprinkler i co tu jeszcze było? Um, Basic Sprinkler Jeszcze ten zwykły sprinkler akurat, którego nie mam niestety, już lecę go kupić. No ale jak, i przy, do tego przygotujcie jeszcze sobie, jeśli jeszcze będzie nam potrzebny Harvest Tool, tak? No i zaraz wam pokażę, jak działa ta technika, tylko musimy zakupić sobie Advanced Sprinkler, którego nie ma niestety w sklepie. Mówi się trudno, robimy to bez tego sprinklera. Idziemy tu, czy możemy już przełączyć na moją farmę? Oczywiście. Czekamy, aż się załaduje. I się załadowała, dobra. Teraz widzowie tak. Mi się udało takiego fruita dropnąć, który ma trzydzieści pięć bilionów. I Rainbow, który ma sześć bilionów. I tutaj dużo więcej tych fruitów. Tylko poddawałem je, bo chcieli ludzie fajne wymiany. I chyba z pięć takich fruitów mi ukradli, nie wiem czemu. Dobra, wszystkie podnosimy. Czekamy, aż będzie tu trzy osiemnaście i puszczamy drugiego Triceratopsa. Siup. No i czekamy, aż będzie teraz tu trzy osiemnaście i puszczamy kolejnego. I przy okazji przygotujcie sobie, jak mówiłem wcześniej, to za chwilę, żebyście nie przeminęli. Bank. O Harvest Tool. Jeśli macie też Advanced Sprinkler i dobra, trzy osiemnaście będzie za chwilę. O, jeszcze coś się pojawiło. Jakiś deszczyk. Czekamy, czekamy. Mam już cztery Triceratopsy. Dobra, kładziemy piątego. Ej, ten deszcz nam pomoże, nawet chyba będą większe. A nie, on tylko do szybkości rośnie. To nie, to nie będą większe. No ale dobra. Tylko ja mam trzy roślinki, najlepiej by było, jakby była jedna. Dobra, postawiłem Triceratopsa, mówi się trudno. Teraz patrzymy, ile ma, który Triceratops ma najmniej minut. Ten ma dwie, no to czekamy, aż będzie minuta. Tak przy okazji może zbierzemy sobie ten oto kwiatek.
On taki duży mi wyszedł, bo robiłem ten, no, tą technikę. Żeby nie przeszkadzał, tak? Ile tam już jest? Minuta czterdzieści. Może być, aby sprinklery działały cały czas. I tak widzowie teraz. I na ile jest zwykły sprinkler? Na pięć minut kładziecie takie sprin-, jeden sprinkler, ja postawię sobie dwa tako. I teraz tak, kładziecie Master Sprinkler, Godly Sprinkler, no i ten Advanced Sprinkler, ale to polecę zobaczyć, czy jeszcze będzie. No bo tu jeszcze została minuta, to na spokojnie, lecimy. Bo jak będzie Advanced Sprinkler, to idealnie, bo już wy pewnie go macie, tak? Niestety ja wszystkie użyłem ostatnio. Godly Sprinkler i co nie... Co jest w ogóle? Coś tu nie gra. Godly Sprinkler jest. Teraz patrzcie, widzę, to jest magia, tak? Magia. trzydzieści sekund to na spokojnie. Ja sobie postawię jeszcze jeden, czemu nie? To trzeba bardzo szybko robić, tak? Czekacie, aż będzie pięć sekund. U Triceratopsa. pięć sekund i... Albo coś około, coś koło pięciu, nie ma znaczenia. Klikacie na Bone Blossom, Harvest Toolem, zbieracie wszystkie. I spójrzcie na to. On biegnie, uderza. I wy teraz zbieracie te małe i zostawiacie te ogromne. Możecie także użyć od razu fawo-, że dodaję do tych ulubionych. No i czekacie aż kolejny i już leci kolejne. No nie trafił żaden, no to zbieramy wszystkie. Leci kolejne. I czekamy, aż jakiś fajny się trafi. O! Złoty się trafił. Dobra, tego wywalimy. Już lecą, patrzcie, dwa lecą aż. A nie, gdzie on poleciał? A, nie, o, leci, leci. Uderza, bęk. No i mamy.
Czy będzie jakiś uderzał jeszcze? Jeszcze dwa, za dwa, na, o i leci kolejny. I kolejny gold. Jak macie dwa goldy, no to wywalacie te zwykłe takie wielkie. Żeby było miejsce na te... Dla, na goldy. Albo ogólnie wywalacie te zwykłe. O, no i się zrobiły dwa duże. I widzicie co, widzowie? Mam dwa ogromne goldy i dwa zwykłe. I tu mamy dwie minuty dwadzieścia zostały, możecie czekać dalej. Bo sprinkler zostaje na ile jeszcze? sześć minut. Na minutę. No to dostawiacie po prostu sprinkera. I tyle. Jak wam się nie podobają te fruity, za małe są albo nie są złote. Ja nie mam, nie mam Advanced Sprinklera, dlatego tak liche, tak słabe wychodzą. Macie, jak macie Advanced Sprinkler, no to wychodzą jeszcze większe. Więc to jest ważne, nie? Im więcej sprinkerów, nie im więcej, po prostu im więcej rodzajów, tym lepiej. Idziemy do ogródka i robimy to drugi raz. Dobra, za dziesięć sekund uderzają i teraz przez te dziesięć sekund zostawcie suba i lajka pod tym filmem. Mam nadzieję, że to zosta-, zrobiliście i, no i czekamy, oczekujemy. Zdjąłem wszystkie zwykłe, zostawiłem tylko goldy. I liczymy na rainbow albo golda. O, zwykły. Ten to w ogóle nie urósł. Znów zwykły. Zwykły. No ten, no niestety urósł mi tak trochę słabo, no i niestety tak wyszło. Słaby bardzo. No, no dawajcie, uderzajcie. Leci, leci, chłop. E, jakiś mały strasznie wyrósł. Dobra, leci kolejny i za chwilę będzie ostatni. No i okej, chyba zostawię. Albo próbujemy jeszcze, jeszcze. Jeszcze jedna, ostatnia szansa.
No, słaby wyrósł, ale niestety już mi nie starczy pewnie sprinkera na kolejną szansę. No, trzy minuty. Chyba że jeszcze on biegnie tu? Jeszcze jeden. Skubany, ej, nie widziałem. Też malutki. Ale mamy dwa goldy, to jest najważniejsze. I możecie za to dzięki temu zarobić mnóstwo kasiory, widzowie. Teraz no zbieracie sobie już wszystkich, nie ma po co ich tutaj trzymać. Albo robicie dalej i próbujecie dropnąć jeszcze lepsze. No i co, dajecie jakieś, nie wiem, mutacje, o jakieś cloud. Albo nie, sprawdźmy może na początek, ile one są warte. sto dwadzieścia, sto milionów. No te to malutko. Ale teraz spójrzcie na to. Biorę mutację, jakąś e, mutację. I już jest bilion trzysta. Drugi raz prawie bilion. Biorę kolejną mutację. Deszczyk, albo deszczyku nie. Jakaś losowa inna i bilion osiemset. I bilion trzysta. I burza. I woda. I dwa miliony mamy. I widzicie, widzowie, jakie to jest proste. Jeszcze możemy dać sobie Honey Sprinkler, czemu nie? I bank. dwa i pół biliona i dwa, półtorej biliona. A jak dojdzie jeszcze ta mutacja, to będzie dziesięć bilionów warte, widzowie. Dlatego się opłaca. Polecam wam tą technikę. Jeśli wam się spodobała ta technika, to pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka. No bo takie ogromne Bone Blossom nie każdemu się uro-, urosną, tak? Jak ktoś nie, nie zna tej techniki. Wejdziemy sobie. No i co, jeśli wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka. Chwila, widzowie. Sobie tylko dam to, to do ulubionych. O, mi przeszkadza. No. I tak zdobyliśmy ogromne fruity, widzowie. Z takich małych, co były wcześniej. No i jeszcze raz, jeśli wam się podobało, pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka z dzwoneczkiem i pisać w komentarzach, co, w czym pomóc następnym, albo jaki fa-, film nagrać. Ja was żegnam, siema, elo.